Dzień dobry Państwu ze studia WPS Production, mówią do Państwa i Paweł Ziemiński.
Dariusz Kosiur.
No nie sposób teraz na początku nowego roku szkolnego, a kończących się wakacji mówić o polityce, pomijając to, co dzieje się na linii Afryka Północna, kraje Bliskiego Wschodu, a Europa Środkowa i Zachodnia. Na razie z pewnym pominięciem jeszcze Polski, ale to na razie. No, fala imigrantów ruszyła z tych terenów wymienionych przeze mnie, to znaczy z północnej Afryki, z terenu Bliskiego Wschodu, z takich krajów jak Syrja, Irak, Afganistan nawet dalej, do Europy Zachodniej, no, która jest tym magnesem ponoć cywilizacyjnym, niewątpliwie coś w tym jest, i który przyciąga imigrantów z krajów, na terenie których toczą się wojny, ale zastanówmy się, nim będziemy oceniali to zjawisko, kto te wojny wywołał i jaki był cel tych wojen w Afryce Północnej i na Bliskim Wschodzie. Może od tego zacznijmy.
No tak, to już jest, to właściwie można byłoby sięgnąć do czasów niemalże kolonialnych. No wiadomo, czyje to były kolonie w Afryce i kto tym wszystkim, tym procesem sterował. Wiadomo, że to kapitał zachodni, czyli no, kapitał żydowski. Ale może tak głęboko nie będziemy sięgać. Ja tylko chciałbym przytoczyć na samym początku pewne dane ekspertów prezydenta Mubaraka z lat 80. Więc ci eksperci obliczyli, a te informacje można znaleźć w książce Matisa Bortnera Jak dobija się polską gospodarkę. Ona ukazała się u nas chyba w 95 roku, ale to niewielki nakład i szybko zniknęła. Otóż ci eksperci prezydenta Mubaraka obliczyli, że dzięki pomocy Banku Światowego, Międzynarodowego Funduszu Walutowego zginęło z głodu, z chorób, z braku pracy, z niedożywienia 530 milionów Afrykańczyków w latach 80., w ciągu 10 lat. Tyle
Jeszcze raz, żeby nasi słuchacze dobrze zrozumieli. Dzięki pomocy.
dzięki pomocy, tak, bo to była pomoc oczywiście w postaci gotowych produktów. Nie udzielano pomocy w formie nowych technologii czy zbudowania przedsiębiorstw produkcyjnych na miejscu. Nie. Tylko gotowych produktów, żeby oni sami niczego nie wytwarzali. I w momencie, kiedy zostali też i zadłużeni, nie mogli więcej niczego kupić, nie mieli nic na wymianę, no więc zaczęli głodować i znaleźli się w sytuacji fatalnej. No mniej więcej tak jak my pod koniec lat 70.
Więc
Dlatego tak niepopularne były takie kraje, które widziały troszeczkę inny sposób funkcjonowania w tym układzie międzynarodowym, takie jak Libia, Syrja czy Egipt, prawda?
tak. I oczywiście ta zbrodnia, no 530 milionów ludzi to jest pół miliarda. Ta zbrodnia okazała się jednak zbyt mała w sensie ilościowym. I to w tych mondialistycznych gremiach budziło pewne niezadowolenie. Oni chcieli osiągnąć większe wyniki, żeby ograniczyć jeszcze bardziej ilość ludzi, bo to też jest jedno z założeń nowego światowego porządku.
No tak, bo już jeszcze pamiętam, jak zaczynałem studia ekonomiczne na początku lat 70., no to wtedy furorę robiła książka z końca lat 60. Granice wzrostu, prawda? Gdzie eksperci ekonomiczni, w cudzysłowie, obliczali, że po prostu to jest taka polityka neomaltuzjanizmu, po prostu, że nie ma wyjścia, postęp technologiczny i postęp w technikach rolniczych nie nadąża za demografią i wobec tego ziemia nie jest w stanie wyżywić ze względu na swoje zasoby przyrostu demograficznego, wobec tego trzeba robić cięcia demograficzne.
Tak, i to się tak pięknie nazywa polityka zrównoważonego rozwoju. No wiadomo, że to są trzy czynniki: ludzie, kapitał i ziemia. No, kapitał i ziemię jest na wyczerpaniu, prawda? Znaczy, no, ma ograniczoną ilość. No więc jedynym elementem, którym możemy tutaj regulować, to są ludzie, ilość ludzi. I do tego to wszystko zmierza. A on się nazywa pięknie ograniczony rozwój. Ktoś, kto się nie orientuje w tych sprawach zbyt dokładnie, no to przyjmuje jako za dobrą monetę. I naprzeciwko tej polityce mondialistycznej, czyli neomaltuzjanizmu, ograniczania ilości ludzi, wychodzi również ostatnia encyklika papieża Laudato Si, gdzie udziela się poparcia właśnie tej polityce, ograniczania liczby ludności, bo jest to niekorzystne. I tak,
Chwała aborcji, tak zwanego świadomego rzekomo macierzyństwa, jednocześnie nierozwiązywania kwestii społecznych i nierozwiązywania w skali globalnej kwestii właśnie ekonomicznych.
ponieważ ta pomoc, w cudzysłowie pomoc oczywiście dla tych biednych krajów afrykańskich okazała się niewystarczająca, no, w takim sensie, że za mało ludzi ginęło, no więc wprowadzono, znaczy przeniesiono tam na tamten kontynent, zainicjowano różnego rodzaju konflikty, rebelie w tych krajach afrykańskich, gdzie sytuacja wyglądała dobrze, te kraje się rozwijały, tak jak na przykład Libia czy Irak. Obalono tamte systemy. W tej chwili to no, dochodzi do sytuacji dramatycznych. Są różnego rodzaju grupy terrorystyczne tworzone właśnie przez ten międzynarodowy żydowski kapitał. Za tym wszystkim stoją no, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania. Stąd mamy te ogromne fale migracyjne. Ci ludzie uciekają. No.
Chcą żyć w miarę możliwości, no przynajmniej bezpiecznie. Uciekają z Syrii, przecież wiemy, co się w Syrii dzieje. Sami braliśmy udział przed ambasadą amerykańską chyba ze 2 lata temu w takiej manifestacji. Protest przeciwko temu, co robią USA, bo chcieli bombardować przecież Syrię, chcieli obalić prezydenta Sadata.
Tylko cała przewrotność tej oficjalnej publicystyki i propagandy polega na tym, że sytuację w Syrii interpretuje się jako następstwo polityki prezydenta Assada,
Prezydenta Asada, nie Sadata, przepraszam, tak.
który odwrotnie, dzięki jego polityce zachowane są tam jakiekolwiek jeszcze zasady funkcjonowania zbiorowości na terenie państwa, dlatego że są pewne reguły i on jeszcze normalizuje sytuację, żeby tam fala rozpętanej dzikiej nienawiści, podsycanej pieniędzmi, różnymi hasłami religijnymi przez zawodowych prowokatorów, którzy czerpią wzory ze szkół socjotechniki amerykańskich. Te gremia mają powodować ten chaos w Syrii, doprowadzać do przewrotów politycznych, do destabilizacji i w rezultacie nie przedstawiają żadnej alternatywy dla systemu funkcjonowania państwa. Konsekwencją tego musi być fala emigracji. Tylko i oczywiście ta fala emigracji, patrzmy, gdzie ona jest kierowana. Ona nie jest kierowana za ocean, do Stanów Zjednoczonych, ona nie jest kierowana tam, gdzie powstawały te scenariusze. Ona jest kierowana do Europy, to znaczy na ten teren, który jest obszarem w tej chwili spornym między koncepcją tego globalizmu amerykańskiego oraz pewną nową koncepcją więzi społecznych i gospodarczych, czyli tego ładu euroazjatyckiego, na czele którego stoi Rosja, Chiny, Indie, prawda? I który staje się coraz bardziej atrakcyjny też dla tej myślącej części Europy, że trzeba wobec tego pomyśleć może na jakimś nowym ułożeniem stosunków międzynarodowych. Stany Zjednoczone w tym wypadku przegrywają i wobec tego wymyśliły ten system chaosu takiego zorganizowanego, kontrolowanego przez ich siły specjalne, ośrodki analityczne i to jest efekt właśnie tego działania.
To ja już nawet nie powiedziałem, że może Stany Zjednoczone jako państwo, ale jednak raczej widziałbym tutaj tą międzynarodową żydowską finansjerę.
Tak, ja mówię, że Stany Zjednoczone w tym sensie, że Stany Zjednoczone, bo przecież nie mówimy, nie zapominamy o tym, że w Stanach Zjednoczonych istnieje olbrzymi ruch sprzeciwu przeciwko tym anomaliom, prawda? Społeczeństwo amerykańskie to jest społeczeństwo, które przecież jest wielonurtowe, tam są olbrzymie ruchy przeciwne właśnie tej polityce realizowanej przez globalistów, tylko mówię Stany Zjednoczone w sensie sprawnego organizmu przemocy militarnej, prawda, i technologii.
Tak.
Prawda? W tym sensie globaliści podporządkowali sobie Stany jako ten czołowy kraj w postępie technologicznym oraz w zasobach militarnych i wykorzystują to do swoich celów.
To, co teraz widzimy, no właśnie te ogromne migracje ludności, jest spowodowane tym, że ta polityka żydowskiego kapitalizmu jednak się załamuje. Ten system nie może dalej funkcjonować, no ale międzynarodowy Żyd nie wie, co zrobić, więc chce wywołać pożar w tym żydowskim burdelu, bo tak to trzeba nazwać to, co się dzieje na Zachodzie. I teraz ci ludzie, którzy migrują, przecież oni nie znajdą pracy w Europie, bo tutaj mamy też bezrobocie, a nawet jeśli ją znajdą, będą zawsze gorzej opłacani. Więc to będzie również rodziło konflikty, ponieważ biały Europejczyk nie dostanie pracy, bo zabrał mu to miejsce pracy gorzej opłacany przedstawiciel krajów afrykańskich, prawda? Więc już mamy bazę, podłoże rodzące konflikty. I o to chodzi, żeby te konflikty odwróciły uwagę od rzeczywistych winowajców tej polityki.
Ta koncepcja zarządzania chaosem, oni się bardzo dobrze w tym czują, dlatego że zawsze mają dwa podstawowe instrumenty do dyspozycji. Przemoc fizyczną w postaci armii, oddziałów specjalnych, grup antyterrorystycznych, jak to się im tam nazywa, oraz nieograniczone środki finansowe, dlatego że oczywiście ta kreacja pieniądza poza strukturami państwowymi no jest ich domeną, prawda? I w związku z tym te dwa instrumenty wykorzystywane w stosunkach międzynarodowych powodują, że sytuacja od końca lat 60. no jest po prostu stale postępującą degradacją. Prawda? W zasadzie ten czas boomu amerykańskiego oraz powojennego boomu w Europie Zachodniej minął. Prawda?
Tak, no się skończyło.
Teraz jest to okres trwania, wyczerpywania się tych zasobów technologicznych oraz strukturalnego niedostosowania możliwości wytwórczych z możliwościami sprzedaży tego, dlatego że podział dochodów jest tak bardzo nierównomierny na świecie, że wyprodukować można bardzo dużo, no to tylko że niestety nie można tego nabyć, więc albo jest to popieranie marnotrawstwa, albo popieranie właśnie takich anomalii w postaci wręcz no, ludobójczych takich koncepcji, jak właśnie wywoływanie wojen, czy wywoływanie epidemii i tak dalej, i tak dalej.
I teraz te fale migracji nie dotyczą tylko kontynentu afrykańskiego, Bliskiego Wschodu. Przecież migrują również Europejczycy. Polaków wyjechało z Polski około 8 milionów. Wyjeżdżają również Brytyjczycy. Oni wyjeżdżają na przykład do takich państw jak Hiszpania, ale i do Kanady, do Australii.
Niemcy może jeszcze nie wyjeżdżają, ale wyjeżdżają Portugalczycy, Hiszpanie, Grecy też. Cały ten świat jest zdestabilizowany, zdezorganizowany.
Znaczy, bo tu jest pewna myśl w tym wszystkim. Pewna myśl polega na tym, żeby wyrwać społeczeństwa z ich zakorzenienia. Zakorzenienia, tak, zniszczyć narody, czyli, no bo zakorzenienie to jest zarówno podstawy ekonomiczne, jak i kulturowe, więzi rodzinne i pewne wartości tradycyjne.
Zniszczyć narody, państwa narodowe.
Trzeba to zniszczyć, to znaczy na przykład wyrzucić Polaków za granicę, a potem za chwilę głosić hasło, że nie ma siły roboczej i trzeba zaimportować emigrantów na przykład z Ukrainy w pierwszej kolejności, albo w drugiej kolejności oczywiście z Afryki Północnej będzie takie hasło.
Tak.
W stosunku do Niemiec też tak się mówi, prawda?
Tak.
Najpierw, żeby, przecież widzimy jak to było, najpierw w latach 50. i 60. był to ssanie tej ludności tureckiej, prawda, do Niemiec, żeby Niemców przemieszać i osłabić tą zwartość społeczną, a następnie kiedy już ci się w jakimś stopniu zasymilowali, to teraz jest druga fala, prawda? To samo we Francji i w innych krajach.
Tak.
I wobec tego degradacja państwa narodowego, złamanie w ogóle zasad państwowości, dlatego że no, ten projekt Unii Europejskiej to przede wszystkim państwa bez granic, bez instytucji państwowych, narodowych, bez czytelnej polityki wewnętrznej, pozbawione tak naprawdę oprócz sił specjalnych do tłumienia demonstracji, pozbawienie naprawdę oddziałów policyjnych, które służą interesowi państwowemu.
Tak. To stąd właśnie Daniel Cohn-Bendit, no, były poseł i tak dalej, Żyd, napisał książkę do spółki z jakimś Żydem, którego już nazwiska nie pamiętam, Precz z państwem narodowym. Państwo narodowe to jest śmiertelne zagrożenie dla międzynarodowego Żyda. Tę politykę migracji, przykro to powiedzieć, no ale popiera Kościół katolicki. Kościół katolicki posługuje się tutaj słowami samego Chrystusa. Byłem głodny, byłem biedny, zmęczony, przyodzialiście mnie, nakarmiliście mnie. Sam Chrystus puka do waszych drzwi.
No tak, no teraz nie kto inny, tylko prymas Polski powiedział, że imigracja ma twarz Chrystusa.
Tak. I oczywiście tutaj nie chodzi, bo biednym ludziom no, trzeba byłoby pomagać, ale ta pomoc powinna być jednak inna. Ta pomoc powinna polegać na tym, żeby zlikwidować konflikty zbrojne, wojenne, tam gdzie one istnieją.
Stworzyć podstawy rozwoju w miejscach, gdzie ci ludzie się rodzą.
Pokazać, tak, i pokazać sprawców tych konfliktów. A oni są widoczni, wszyscy wiedzą, kim oni są tak naprawdę. Tylko oczywiście te powszechne żydowskie media tego nie podają, ale w mediach niezależnych, w internecie to jest wiadome. Widzimy, że sprawcą jest międzynarodowy Żyd, to jest polityka wielkich finansowych korporacji. I teraz Kościół, dlaczego mówię, że Kościół popiera te fale migracyjne? No, jeśli Kościół błogosławił nasze misje polskie, wojskowe w Iraku, w Afganistanie. No więc popiera żydowską politykę agresji na te państwa. Popiera politykę syjonizmu światowego.
I teraz jeszcze pozostaje taki moment, kiedy powinniśmy zastanowić się, jakie wnioski powinniśmy my jako Polacy wyciągnąć w stosunku do tego, co może wydarzyć się w najbliższej przyszłości w Polsce, jako konsekwencja tej fali imigracji.
Migracyjnej. No ja mam nadzieję, że ponieważ to jest szczęście w nieszczęściu, ponieważ żydowska polityka tak zniszczyła nasz kraj, my możemy być dla tych fal emigracyjnych jedynie krajem tranzytowym. Tutaj nikt nie chce zostać, bo po co? Przecież tu nie ma pracy dla nikogo. Żydowskie rządy nie mają pieniędzy na świadczenia socjalne dla Polaków i również nie będą ich miały dla napływających emigrantów.
No ale byłbym też jeszcze ostrożny, dlatego że oczywiście, ale jest pewna pokusa, bo przecież przy całym niedorozwoju, przy pewnej świadomości tego, jak zniszczona została pomoc społeczna i jaki jest poziom dochodów w Polsce w porównaniu na przykład z Niemcami czy z Wielką Brytanią, no to dla tych niektórych imigrantów, nawet powiedziałbym dla większości imigrantów, to i tak jest bardzo kusząca perspektywa, dlatego że w kraju tak niedbającym o swój interes i z możliwością prowadzenia różnych interesów takich nieprodukcyjnych, nie do czego jesteśmy mentalnie przygotowani, biznesów związanych z pośrednictwem, z handlem, z prostytucją, z handlem narkotykami, z przemytem, z handlem ludźmi, to to jest wymarzony kraj, prawda? Może się okazać, że nagle, jeżeli władze polskie nie będą miały kręgosłupa narodowego, bo jeżeli będą tak, jeżeli będzie w dalszym ciągu kontynuacja tego systemu sprawowania władzy po okrągłostołowej, to widzimy, że to są w cudzysłowie elity zupełnie nieprzygotowane do odpowiedzialności za kraj.
No, nie mają.
One tylko się licytują w różnych hasłach, w modnych wypowiedziach, które w danym momencie kolportują media, ale one nie mają żadnej perspektywy, co zrobić z krajem, jak go przygotować. Zresztą powiedziałbym więcej, te wydarzenia bieżące pokazują, że pozostałe kraje Europy też nie mają żadnych elit. One po prostu nie są przygotowane na prowadzenie odpowiedzialnej polityki państwowej.
No tak, te nasze żydorządy właściwie realizują całkowicie, są podporządkowane i realizują wytyczne tej światowej polityki międzynarodowego Żyda. I czego dowodem na przykład są powstające meczety w Polsce. I ja na przykład sprawdziłem, kto te meczety buduje, no bo mamy pewną grupę muzułmanów, mniejszości muzułmańskiej, ale ona jest niewielka i ma już właściwie swoje świątynie i to im wystarcza. Natomiast te meczety buduje, pod auspicjami jest budowana tak zwanej chyba Ligi Arabskiej Rzeczpospolitej. To jest taka organizacja, która powstała chyba na początku lat 2000 Ale do niej nie należą żadni muzułmanie, którzy są w Polsce mniejszością. Tylko jacyś napływowi ludzie z Afryki, jacyś Arabowie, nie wiadomo skąd oni się nagle wzięli. A te meczety są finansowane, kierunek wskazuje tutaj Arabię Saudyjską, czyli tych szejków powiązanych no, z Izraelem, z USA. I to się robi właśnie po to, żeby ewentualnie w przyszłości również tutaj było jakieś zarzewie konfliktu między ludnością muzułmańską, konkretnie już terrorystami, którzy zostaną tutaj wprowadzeni przez międzynarodowego Żyda, a nami. Gdybyśmy chcieli na przykład iść w kierunku bardziej narodowym, gdyby się udało coś takiego stworzyć, no to terroryści już będą na miejscu.
Tym wnioskiem kończymy dzisiejszą audycję. Ze studia WPS Production mówili do Państwa i Paweł Ziemiński.
Dariusz Kosiur.